Czy karma odda Ci sprawiedliwość? Masz poczucie, że ktoś Cię skrzywdził? Zobacz, co mówią karty. Karta karmy. Karta numer 1. Wieża. Twoja karma już jest zakończona. Zakończył się pewien etap w Twoim życiu. Lekcje zostały jak gdyby już ukończone i wybrałeś z tego, co najlepsze. Karta numer 2. Trójka kielichów. Najprawdopodobniej Twoja karma dotyczy osób trzecich. Możliwe, że będziesz też odczuwać te osoby w 3D. Najprawdopodobniej czeka Cię jakieś świętowanie. Karta numer 3. Książę Buław. Czeka Cię wspaniałe zwycięstwo. Twoja karma Cię prowadziła i uznała, że czeka Cię nagroda. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, to dodaj plusik, serduszko, komentarz. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa!